Niektóre firmy zrobią wszystko, aby wcisnąć wam swoje reklamy do gardła, dlatego zawsze miło jest popatrzeć, kiedy ktoś, próbując zwrócić na siebie waszą uwagę, wykazuje choć odrobinę kreatywności i dobrego smaku. W dzisiejszym odcinku zebrałem dla was kolejne dziesięć kreatywnych reklam w nietypowych miejscach, które przywrócą wam wiarę w reklamodawców. Numer dziesięć. W dwa tysiące dwunastym roku Coca-Cola, chcąc podpromować trochę napój Sprite, na jednej z plaż w Rio de Janeiro wybudowała olbrzymi, dziesięciometrowy automat do wielkiej dolewki, w którym jednak zamiast kubków podstawić mogliście samych siebie, aby wziąć odświeżający prysznic, a przy okazji otrzymać darmową butelkę napoju. Numer dziewięć. Linie żeglugowe Carnival wpadły z kolei na genialny pomysł przekształcenia schodów pożarowych na jednym z budynków w Nowym Jorku w coś na kształt zjeżdżalni wodnej. Wszystko, aby zareklamować swoje wycieczkowce kursujące na Bahamy, na których do dyspozycji macie między innymi właśnie pełnowymiarowy aquapark. Numer osiem. Roachville, czyli w wolnym tłumaczeniu Karaluchowo-Dolne, to kreatywna kampania sprayu na owady Doom, wykorzystująca szczeliny w ścianach na mieście, przekształcając je w miniaturowe mieszkanka dla karaluchów. Kampania miała podkreślić, że spray Doom dostaje się do każdego zakamarka i zabija insekty, zanim te rozgoszczą się w naszym domu zbyt mocno. Numer siedem. Podczas premiery nowego modelu Mercedesa-Benz w dwa tysiące dwunastym roku jeden egzemplarz zaparkowano na tle specjalnie rozmytej ściany, chodnika i znajdujących się tam obiektów. Napis na billboardzie głosił: wygląda na szybki, nawet gdy zaparkowany. Iluzję optyczną dopełniono dzięki trójwymiarowym modelom rozmytego hydrantu, znaku drogowego i skrzynki na listy. Numer sześć. Aby wypromować mecz Redbirdsów, drużyny baseballowej z Memphis, i zachęcić mieszkańców do kupna biletów, na jednej z ruchliwych ulic rozłożono tablicę z napisem Redbirdsi są w mieście, a obok zaparkowano samochód w całości pokryty sztuczną ptasią kupą. Bo wiecie, Redbirds to ptaki, a ptaki srają. W sumie nie wiem, czy to takie dobre wizerunkowo. Numer pięć. W dwa tysiące siódmym roku studio twentieth Century Fox połączyło siły z siecią sklepów seven eleven i przekształciło dwanaście z nich w fikcyjne sklepy Quick Marts prowadzone przez postać Apu z serialu Simpsonowie. Wszystko, aby wypromować zbliżającą się premierę filmu Simpsonowie. Zaktualizowano również ofertę sklepu, którą wzbogacono o produkty znane z serialu, takie jak płatki śniadaniowe Krusty-O, Baskole czy napoje Squishy. Numer cztery. Aby wypromować nowe bezpośrednie połączenie z Nowego Jorku do Palm Springs w słonecznej Kalifornii, linie lotnicze JetBlue zaprosiły Nowojorczyków do wyłamania się z mrozów zimy. I to dosłownie.
W dwóch miejscach na Manhattanie stanęły olbrzymie bryły lodu z zamrożonymi w środku letnimi gadżetami, niezbędnymi do dłuższego pobytu w Kalifornii. Nowojorczycy dostali proste zadanie. Użyj czegokolwiek, co masz przy sobie. To, do czego się dokopiesz, będzie twoje. W samym środku bryły znajdował się złoty bilet z darmową wycieczką dla dwóch osób. Numer trzy. Miła dla oka reklama herbaty organicznej Bigelow. Aby podkreślić tę całą organiczność, donice kwiatowe w całym mieście zostały przekształcone w olbrzymie filiżanki, z których zieleń dosłownie aż się wylewała, oczywiście razem z metką wskazującą, o jaką herbatę chodzi. Numer dwa. Aby podkreślić miękkość i puszystość chleba od Pepperidge Farm, materac do skoków wzwyż i o tyczce na pewnym szkolnym stadionie przekształcono właśnie w jedną olbrzymią kromkę tego chleba. Numer jeden. Pewien producent piwa w Chile postanowił zareklamować swój napój Baltica, nanosząc jego puszki na pionowe barierki w metrze w Santiago. Zamysłem akcji było stworzenie iluzji spotkania przy piwku ze znajomymi, tak aby osoby wracające z pracy wieczorem mogły poczuć już jego przedsmak i jak najbardziej się nakręcić. Okej, tym nakręconym jak sznurek na jojo akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie z serii kreatywnych reklam. Zapraszam Was jeszcze na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów oraz inne kanały na YouTube, Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Ja się z Wami żegnam, do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!